Dzień dobry, pani prezes, co słychać dobrego? No właśnie tak tutaj oglądamy naszych podopiecznych, pani kierownik. Patrzymy, jak sobie żyją spokojnie. Także po prostu no, mam cały czas podgląd tego tematu.
A co, przybywa osób w placówce?
Tak, w dużej, bardzo dużej mierze przybywa osób, może już teraz nie z terenu samego Gdańska, bo, bo jak gdyby konkursy się pokończyły, natomiast no, wszystkie te ościenne, które jak gdyby kierowały y, y, do nas podopiecznych, też kierują tutaj, tak?
Ale w razie czego, jakby była potrzeba skierowania kogokolwiek,
Nie ma problemu, zawsze dla Gdańska jesteśmy otwarci. Problemem bezdomności zajmuję się już od dwudziestu lat. Najpierw miałam i założyłam Stowarzyszenie na Rzecz Bezdomnych Agape. W tej chwili od dwa tysiące dwunastego założyłam nowe stowarzyszenie pod właśnie szyldem Pana Keja. I temat bezdomności i pracy z partnerami M O P R u na co dzień jak gdyby doświadczymy tej współpracy, tak? Nie uważam, że nie ma rozwiązania problemu bez takiego partnera, jakim jest po prostu M O P R w Gdańsku. Uważam, że gdański M O P R ma bardzo dobrze wyszkoloną kadrę profesjonalistów co do obsługi osób bezdomnych. To jest referat do spraw osób bezdomnych. Mówimy jednym językiem, zmierzamy w jednym kierunku po to, żeby jak gdyby te osoby bezdomne wesprzeć ich w takiej drodze życiowej. To było wiele lat y, współpracy, y, wymiany doświadczeń, y, kierowania osób bezdomnych z Gdańska do nas. Y, I to zaowocowało właśnie takim partnerstwem, które pozwala w sposób takim w całej gamie, w całej szerokości obsłużyć osoby bezdomne. Osoby, które przebywają w naszych, naszych placówkach, są to klienci M O P R u w Gdańsku, a zarazem klienci naszych placówek. Współpraca z M O P R-em w Gdańsku wniosła wiele cennych doświadczeń i mądrości, bo organizacje pozarządowe nie zawsze mają tą wiedzę, mają gorące serce i gorące głowy, natomiast um, pracownicy M O P R u mają, znają przepisy, y, wydają decyzje kierujące, więc jak gdyby ta wiedza z, z jednej, z drugiej strony powoduje, że te osoby nasze, bezdomne, są po prostu obsłużone w sposób profesjonalny i bardzo wysoko sobie tą cenię, tą współpracę.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.